Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was dzisiaj na lekko spóźnioną prezentację i testy tej oto nowej konsolki. Jest to Hyper Mega Tech, czyli nowy produkt firmy Blaze. Blaze, firma odpowiedzialna za dobrze znanego Wam pewnie już Evercade'a. Tym razem dwie wersje konsolki, jedna na licencji Capcomu z wbudowanymi grami, druga również wbudowane gry, tym razem od Taito. Możliwość odpalania kartridży, które wcześniej dostępne były dla Evercade'a. No, zapowiada się ciekawie. Zapraszam Was na dzisiejszy materiał.
Been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
No i są nareszcie moje egzemplarze spóźnione, no ale nareszcie dotarły. Kilkukrotnie na live'ach pytaliście się, co z moimi egzemplarzami, czy będę je recenzował na kanale. No taki miałem plan od początku. Niestety preorder złożyłem w Argosie, odczekałem 3 tygodnie po premierze, konsolek nadal u mnie nie było. Zrezygnowałem, zamówiłem później na Amazonie, no i tak to niestety trwało. Z Amazona dostałem po 3 dniach, na Argos mnie wystawił. Na Argos czekałem praktycznie miesiąc na zwrot pieniędzy, więc no jest to delikatne przegięcie już jak akurat jeśli chodzi o konsolki od Blaze i firmy Argos. Ja mam jakiegoś strasznego pecha. To samo było z Evercade'em VS, gdzie czekałem ponad 2 tygodnie po premierze EXP. Później było też ponad 2 tygodnie, no i tym razem na to praktycznie miesiąc, więc no jest to przegięcie. Nie wiem, czy tylko ja mam takiego pecha, jeśli chodzi o Argosa. No czy może Wy macie podobne doświadczenia, jeśli chodzi o ten sprzęt. Dobra, w każdym bądź razie na początek konsolki przychodzą do nas w takich, no trzeba przyznać, bardzo ładnych pudełeczkach. Widać, że Blaze przeszło daleką drogę od ich pierwszych konsolek. Zobaczcie w tej chwili, jak te pudełka się pięknie przedstawiają. Tutaj oczywiście mamy wersję Capcom, tutaj druga wersja od Taito. Konsolki dokładnie takie same, różnią się tylko kolorystyką i wbudowanymi grami. No i oczywiście główna informacja, że obsługują bibliotekę ponad 500 tytułów z konsoli Evercade. Dobra, najważniejsze teraz, zobaczmy, co jest w środku. Tak to wygląda po wyjęciu z pudełka. Oczywiście dwóch kabli nie wyjmowałem. W pudełku mamy konsolę, ulotkę i jeden kabel. Kabel do ładowania typu, tutaj mamy USB-C. Ulotka reklamująca kolejne dostępne produkcje na kartridżach.
Tam, jak pamiętamy, mieliśmy ponad 500 gier. Tak, tutaj chwalili się, że gier już jest ponad 500. Tutaj na tej ulotce jeszcze reklamują, że gier jest 400. Widać, tą ulotkę chyba zrobili o wiele wcześniej. Dobra, no ale dziwne, bo tutaj już są informacje nawet od Yuku, czyli o najnowszych składankach. Tyle tutaj taki quick guide opisujący przyciski, jakie dostępne są na naszym nowym Hyper Mega Techu. Nie mogę się odzwyczaić, że to nie jest Evercade. No to jest Evercade, tylko nazwany inaczej. <laughs> Dobra, i tu jeszcze na dole konkurs. No tym akurat sobie nie zawracajcie głowy, od razu to sprawdziłem. Konkurs skończył się ostatniego grudnia, więc no niestety już po wszystkim. No i zobaczmy teraz, jak przedstawia się z bliska sama konsolka. Plastik, z którego jest wykonana, no myślę tutaj, jeśli chodzi jakość, cena jest bardzo dobrze. Taka konsolka w tej chwili w Polsce kosztuje 260-269 zł. Tutaj na rynku brytyjskim jest to 49,99 funta, czyli cena poniżej nowej gry. W tej chwili jak chcemy kupić jakąś grę nową, z tych nowszych, lepszych tytułów, no to w tej chwili ceny są między 60 a 70 funtów. Tutaj mamy konsolę z wbudowanymi grami za 49,99, więc no jest naprawdę dobrze. Tak jak wspominałem, cena, jakość, rewelacja. I to, o czym mówiłem już ponad rok temu przy recenzji EXP, czemu oni nie dają zaślepek? Proszę, tym razem już zaślepki są. Fajnie, jakby coś takiego jeszcze osobno wypuścili, żebyśmy sobie mogli coś takiego założyć do naszego Evercade'a, bo ani jeden, ani drugi czegoś takiego nie miał. Dobra, tutaj mamy przycisk głośności, tutaj przyciski RL, R1, R2, o których sobie jeszcze później porozmawiamy. Dobra, tak to się przedstawia. Tutaj ekran tym razem 2,8, jak pamiętamy, we wcześniejszych sprzętach było to 4,3 cala, tutaj mamy 2,8, więc no jest o wiele mniejszy, obraz jest naprawdę o wiele mniejszy, no i jest to mocno odczuwalne. D-pad również jest o wiele mniejszy. No i niestety już tym razem nie będę się zachwycał, jak to było w przypadku poprzednich sprzętów od Blaze, czyli Evercade Oryginał i Evercade EXP. No tamte D-pady były rewelacyjne, tym razem moim zdaniem ten D-pad chodzi trochę za ciężko, no i jest mały. Ja mam dość duże ręce, zobaczcie. Tak właśnie prezentuje się ta zabawka w mojej dłoni. No jest bardzo mała. Jak wiemy, no 10, 15, 20 lat temu, jak graliśmy na Game Boyach, nam to wydaje mi się aż tak nie przeszkadzało. W tej chwili sprzęty już są o wiele większe, z większymi ekranami. Człowiek się przyzwyczaił. W tej chwili jak mamy się przesiąść do czegoś mniejszego, no to już jest w tej chwili ból. Dobra, tutaj jak widzicie cztery przyciski. Tu jest przycisk, gdzie wchodzimy do opcji. Tutaj wrzucamy kredyt i tutaj jest start, czyli select i start. Głośniczek, od spodu ładowanie, gniazdo USB-C, power on off i wejście na jacka. Tu jeszcze oczywiście dwie diody sygnalizujące tutaj pracę urządzenia, tutaj pracę ładowania. Czerwone ładuje się, zielone jest naładowane do pełna.
Jak widzicie, nic tutaj więcej nie ma. Konsola zdecydowanie stworzona po kosztach. No ale tak wspominałem wcześniej, moim zdaniem cena, jakość tutaj jest na perfekcyjnym poziomie. No 49,99 tutaj na rynku brytyjskim no jest naprawdę świetną ceną. No ale wiadomo, coś za coś. Możecie też zobaczyć, że w tej chwili po raz pierwszy nie ma już wyjścia na telewizor, więc niestety tego sprzętu już sobie do telewizora nie podłączymy. No ale cóż, za 49,99 nie jest to chyba duży problem. Dobra, odpalmy go. Wersję Capcom już ogrywałem kilka godzin, wersji Taito jeszcze nawet nie załączałem, więc zróbmy sobie teraz takie pierwsze uruchomienie. Tutaj, jak wspominałem, załączamy z tej strony. Zobaczcie, wyświetlacz jest naprawdę dobrej jakości w tej cenie. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. No i na całe szczęście, zobaczcie tutaj, język, który możemy wybrać, no jest język polski. Więc weźmy sobie język polski. No i na początek wita nas tutaj wybór trybu. Tryb łatwy, chce się zrelaksować, odpocząć. Ten tryb obniża poziom trudności budowanych gier zręcznościowych, czyli zdecydowanie nie dla nas. Tryb normalny. Masz ochotę na autentyczną rozgrywkę zręcznościową, ten tryb przetestuje umiejętności nawet najbardziej doświadczonych graczy. No, czyli coś dla nas. Jak widzicie, sprzęt od razu przychodzi już w pełni naładowany. Ja jeszcze go nie ładowałem. Może ściszmy go. Tutaj oczywiście warunki i licencja. Musimy zejść na sam dół i zaakceptować wszystko. W tej chwili A. Dobra, czekajcie. Zmniejszymy tutaj głośność, czyli ta ostatnia opcja. Dźwięk. Głośność ogólna. Żeby nam to nie przeszkadzało. W tej chwili dajemy sobie na 3. Jak widzicie, jest to dość głośna, mała maszynka. Dźwięk, który wydobywa się z tego głośniczka, jest w miarę czysty. No choć oczywiście jak damy tutaj głośność na maksimum, no to już ten głos tak czysty nie jest, ale jest naprawdę dobrze. I co tutaj mamy? Zobaczmy najpierw na opcję, czyli tak, zobaczcie, mamy tutaj ekran, format obrazu, oryginalna proporcja, dopasowane piksele i pełny ekran.
Dobra, tutaj mamy shadery, czyli nasze scanliny, brak, subtelne linie i wyraźne linie. Tutaj na filmie będziemy używać akurat subtelnych linii. To jest moja ulubiona tutaj opcja. Wygląda to bardzo ładnie. Wyraźne linie no już niestety zbyt mocno ściemniają obraz, więc myślę, że to odpada. Szczególnie, że na filmiku w ten sposób jak kręcimy, będzie ten obraz mało widoczny. Tutaj mamy dźwięki, głośność ogólna, głośność muzyki, głośność efektów. Co jeszcze? Język, to już widzieliście, poziom trudności, czyli to, co wybieraliśmy na samym początku. Tutaj możemy zmienić z powrotem na tryb łatwy lub zostawić tryb normalny. Pomoc, czyli informacje o grach, o składankach i o twórcach. Jak widzicie, no, są tylko same podstawowe opcje. Tutaj po wciśnięciu menu przechodzimy do dwóch opcji, czyli wbudowane gry. Tutaj Taito, na tamtym urządzeniu jest Capcom i Evercade. Tutaj mamy informacje o nowych grach, najważniejsze gry, czołowi wydawcy, no i różnego rodzaju składanki. No taka reklama w środku konsoli. Moon Patrol, o tak, właśnie, może odpalimy sobie później Moon Patrol, Sensible Soccer. No i tutaj kod, dowiedz się więcej. Jak widzicie, no menu jest takie podstawowe. Jeszcze jedna rzecz, o której na pewno warto wspomnieć, to brak możliwości podłączenia do internetu. No nie mamy tutaj łączności Wi-Fi, nie ma też łączności Bluetooth. Jak pamiętamy, w pierwszej wersji Evercade'a również nie było możliwości podłączenia pod internet. Tam rozwiązywaliśmy update'y za pomocą podłączenia do komputera. Pobieraliśmy odpowiedni program, który pozwalał nam zupdate'ować konsolkę. No, możliwe, że w przypadku tego sprzętu będzie tak samo, jeśli oczywiście wyjdą jakiekolwiek update'y. No, jest jeden moim zdaniem dość potrzebny update, który no, dziwię się, że tej opcji nie ma tutaj na starcie, tym bardziej, że EXP już tą opcję ostatnio otrzymało. Chodzi tutaj o mapowanie przycisków. Jest to szczególnie znowu upierdliwe w przypadku Capcoma i Street Fightera. Dopóki gra obsługuje 4 przyciski, nie ma problemu, ale te tylnie przyciski naprawdę są naprawdę mocno niewygodne. Ja po prostu nie potrafię za pomocą tych przycisków grać. Dla mnie to jest totalnie bezużyteczna rzecz. Równie dobrze by ich mogło nie być. Naprawdę, no, chyba że rzeczywiście tu chodzi o moje duże ręce, ale no nie sprawdzają się one zupełnie. Cały sprzęt jest i tak na tyle mały. Tu jeszcze, jeśli mamy trzymać, o, całość i tak trzymamy tak. W tej chwili tutaj, zobaczcie, no nie jesteśmy w stanie latać po tych przyciskach.
Nie ma szans, tym bardziej podczas dynamicznej walki w Street Fightera ja tego nie ogarniam. Dobra, zobaczmy sobie, jakie tutaj mamy tytuły w przypadku Taito. Mamy Operation Wolf, Puzzle Bobble, Rastan, Space Invaders, czyli moja pięta achillesowa, Space Invaders 91, The Fairyland Story, The Legend of Kage, The New Zealand Story, Wolfit, Bubble Bobble, Kadash, Chuck and Pop, Don Doko Don, Elevator Action, szkoda, że nie Return, ale fajnie, że jest, Football Champ, Growl to jest świetna gierka, Kiki Kakai, Liquid Kids, no i Operation Wolf. Łącznie 18 tytułów. Przejdźmy sobie jeszcze do Capcoma. Tak wspominałem, te konsolki są dokładnie takie same, poza kolorystyką i wbudowanymi grami nie różnią się niczym. Na Capcomie spróbujemy jeszcze odpalić jakieś gry z samych kartów. A tak prezentuje się wersja od Capcom. Zobaczmy dostępne tytuły. Od razu Wam mówię na początku, że Commando niestety nie ma, choć z drugiej strony na tym D-padzie w Commando i tak by się wygodnie nie grało. Jest tutaj druga część, którą testowałem, no i gra się naprawdę ciężko. Dobra, więc tak, mamy tutaj Street Fighter 2 Hyper Fighting, Strider, Mercs 1942, 43, 44, Bionic Commando, Captain Commando, Final Fight, Forgotten Wars, Ghost and Ghost, Mega Man. Tutaj akurat jest to wersja z 8-bitowców, pewnie wersja z Nintendo, czyli mamy z 12 gier jest 11 gier arcade i jedna z wersji domowej. Dobra, odpalmy sobie jakiś taki przykładowy tytuł, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje w akcji. Więc tak to się w tej chwili prezentuje z załączonymi liniami. Tutaj są te linie subtelne w tej chwili załączone. Dobra, dajmy kredyt. Damy tutaj jeszcze głośność trochę mocniej. Sprawdźmy jeszcze tutaj z wyłączonymi liniami. Zobaczcie, linię brak. Zobaczmy, jak to się będzie prezentowało teraz. Jak widzicie, obraz jest bardziej wyraźny, no ale dla klimatu te linie akurat tutaj ja przeważnie mam załączone.
Dobra, przejdźmy do kolejnego tytułu i tytułu, który sprawia mi tutaj niesamowity problem, jeśli chodzi o granie. I odbiera to, szczerze mówiąc, przyjemność z grania, czyli Street Fighter, gdzie wysoką pięść i nogę mamy tutaj, pod tymi przyciskami. No, naprawdę przy moich dłoniach nie jestem w stanie operować tymi przyciskami w tyle. No, moim zdaniem jest to totalnie nietrafiony pomysł. Te przyciski powinny być trochę wyżej, powinny być w tym miejscu. No ja wiem, że tutaj jest akurat slot na cartridge. Moim zdaniem ten slot tu powinien być na dole, że od spodu to powinniśmy wsuwać, a u góry powinny być te przyciski, które są w tej chwili tutaj. No, zupełnie się to nie sprawdza moim zdaniem. Dobra, ściszmy trochę. Zobaczmy, weźmy. Więc w tej chwili szczerze ja używam tylko tych przycisków. Tutaj jest niska ręka, noga, średnia, noga i ręka. D-pad, trzeba przyznać, jest bardzo precyzyjny. No ale co z tego, jak jest o wiele mniejszy, no i nie gra się tak dobrze, jak grało się na poprzednich sprzętach Evercade. Akurat zobaczcie, jest tu na tyle miejsca, że spokojnie mogli tu wsadzić tego D-pada, który był w EXP. On był delikatnie mniejszy od tego, który był w oryginalnej wersji. O używaniu tych przycisków tam, zobaczcie, jak ja w tej chwili tą konsolkę trzymam. Jak ja ten przycisk mam tutaj w ogóle wcisnąć. No beznadziejne rozwiązanie, trzeba o tym powiedzieć. No i tak to wygląda. Dobra. Odpalmy sobie jeszcze jedną grę na koniec, a później załączymy sobie kart. Niech będzie 1944. No ale trzeba przyznać, że sama konsolka, no stylóweczka, bardzo ładnie to wygląda. Kolory oczywiście jak z loga Capcom. No, jakość wykończenia tej konsolki daje radę, tutaj nic nie strzela. Plastik jest odpowiednio twardy, nic się tutaj nie wygina. Więc pod tym względem naprawdę spasowanie pierwsza klasa. Dobra. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mam w opcjach. No i właśnie tutaj ta opcja sterowania, o której już wspominałem wcześniej, której nie możemy niestety zmienić. Zobaczcie, cokolwiek byście tutaj nie wciskali, czekajcie, sterowanie, nic niestety nie jesteśmy tutaj w stanie zrobić. Więc no moim zdaniem porażka i jeśli chodzi o to, no to update by się przydał i to już.
No niestety, jest jak jest. Jak widzicie, obraz też jest dość mały. Ja już w tej chwili jestem po 40. Jeśli jeszcze tak z 20 lat temu czy 15 lat temu nie przeszkadzało mi granie na oryginalnym Game Boyu, to w tej chwili ja już na tym Game Boyu mało co widzę. I szczerze, podobnie jest w przypadku tego sprzętu. Głównie takie dość dynamiczne gry z takimi małymi obiektami, no tutaj są dość uciążliwe. No nie gra się łatwo w to. Jest to do ogarnięcia, ale jest naprawdę ciężko. Jak widzicie, no da się grać, ale z wygodą, jak to było w poprzednich Evercade'ach, no nie ma to niestety nic wspólnego. Dobra, sprawdźmy jeszcze same karty. Sprawdzimy sobie może moją ulubioną kolekcję od Irem. No i Moon Patrol, tam akurat nie będę musiał się wściekać. Tam za wiele, za szybko na ekranie się nie dzieje, więc będzie to, myślę, taka idealna gra, żeby przetestować na tym sprzęcie. W tej chwili tutaj wchodzimy na opcję pośrodku, czyli Evercade i wyświetla nam się od razu lista. Zobaczcie, wygląda to delikatnie inaczej niż w przypadku Evercade'a. W tej chwili tym bardziej po tych update'ach, ale dość podobnie na nadal. Dobra, gdzie jest ten Moon Patrol? Jest i Moon Patrol. Dajmy głośność. No i to jest właśnie gra, jedna z gier, w które możemy się zagrywać na tej konsolce. Dynamiczne gry, naprawdę gra się tutaj strasznie ciężko. A D-pad chodzi dość ciężko, jest mały. No i druga sprawa, że ekran do wielkich też nie należy. Żeby nie było, ja nie narzekam, tylko po prostu chcę Was ostrzec, bo jeśli ktoś rzeczywiście ma ręce pokroju moich, no to może mu to odebrać sporo frajdy z używania tej konsolki.
No w takie gry na tym sprzęcie można grać. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania. No i w ten sposób dobrnęliśmy do końca. Myślę, że najwyższy czas na podsumowanie. Zdecydowanie z plusów jakość wykonania tej konsolki no nie pozostawia wiele do życzenia. Tak jak wspominałem wcześniej, jakość, cena myślę, że są ustawione na perfekcyjnym poziomie. Dodatkowo bardzo dobrej jakości ekran również na plus. Dźwięk wydobywający się z tego małego głośniczka, no nadspodziewanie dobry. Dodatkowo 4 godziny pracy na baterii to też kolejny plus. No i czas na minusy. Może nie jest ich zbyt wiele, ale zdecydowanie trzeba o nich wspomnieć. Jak dla mnie dwa główne, czyli te przyciski na tylnej ściance, które no nie nadają się do niczego. Moim zdaniem powinny one zostać przeniesione na górną część obudowy. Slot na kartridże powinien wylądować na dole i myślę, że byłoby to takie najbardziej ergonomiczne rozwiązanie. Dodatkowo brak mapowania przycisków, który no, trafił już do Evercade'a jakieś 5 miesięcy temu. Tutaj tego nie ma. Konsola ma 2 miesiące. Firma Blaze dobrze wiedziała, że jest to jeden z najbardziej wyczekiwanych update'ów do poprzedniej konsoli. Tutaj konsola nowa. Przypominam, od tego samego producenta, pomimo tego, że nazwa jest inna i tutaj tej opcji brakło. No, strasznie dziwna sprawa. No jeszcze dla mnie z takich mniejszych minusów wielkość ekranu. No już przyzwyczaiłem się do większych, nie widzę już w tej chwili tak dobrze, jak widziałem 10-15 lat temu. No i już zaczyna mi to przeszkadzać w grach dynamicznych i ja tam mało co widzę. Poza tym sprzęt myślę, że godny polecenia, ale jeśli już posiadamy Evercade'a w swojej kolekcji, myślę, że powinniśmy się na tym zastanowić. No cena na pewno kusi, 49,99 to jest cena 2,5 kartridża, za które możemy mieć tą konsolkę z wbudowanymi grami. No te gry tutaj robią robotę. Myślę, że gdyby tych gier tu na starcie nie było, no produkt już nie byłby tak atrakcyjny. Dobra, myślę, że na dzisiaj by to było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, dajcie znać w komentarzach. Z Wami się żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.